Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam Was na naszym streamie, a także filmie z tego streamu, czy tam streama, jest ze mną Saperowa.
Siemanko.
I teraz opowiem Wam, jaki jest koncept na dzisiejszy stream. Ogólnie mamy drukarkę 3D od widza Adikb, za którą bardzo dziękuję. Natomiast jej się przyjrzymy, a potem mamy płytę od Pacika, któremu również za płytę dziękuję. Dostałem ją jakąś płytę do peceta. Z 2 lata temu już chyba, albo półtora roku. Do tej pory nic nie zrobiłem, zgłosił się po nią Żółwik, chcę ją Żółwikowi wysłać. Problem z tą płytą jest taki, że nie odpala, BIOS siadł, więc naprawimy sobie BIOS. Potem jakby zrobimy popcorn na hoterze, następnie zainstalujemy XPK, odpalimy Movie Makera i użyjemy nagranego materiału z kamerki. Chciałem użyć starego aparatu, żeby było bardziej imersyjnie, ale pogubiłem wszelkie bateryjki. W każdym razie użyjemy materiału z tej kamerki w Movie Makerze na XP-ku i zrobimy jeszcze tak, żeby ten XP, ten Movie Maker jakby renderował film w 1080p. Taki jest plan na dzisiejszego streama. <clears throat> Mam nadzieję, że będziemy bawić się w miarę dobrze. Tak będzie zapis live, a ja przechodzę do powitania się z wami. Także siemaneczko, tutaj widzę Wincenty, Żabs, tak, E8400, Marek 92, Mariusz Mały, Lukix 099, Leon Człowiekman, Świat Elektroniki, Marty Cute Kirby, <laughs> siemaneczko, Mateusz Jankowski, witam serdecznie, Łukasz, Łukasz, cześć, cześć, Adam L, Marty Cute Kirby było, ale witam ponownie, Łukasz Potrykus, przepraszam, że dalej nie umiem przeczytać poprawnie, Thunderbolt, siemaneczko, no tam się jeszcze wita, Szymon Nowak, Kuzyni Games, siemaneczko, Shinko, Atlasek, cześć wam, Szeryfo, cześć, witam serdecznie. Kurde, właśnie nie zwróciłem uwagi na to, co nagrywam.
Mówię, zobacz, jakie ładne perskie drzewko.
Tak, Saperowa chwali się przy okazji jeszcze drzewkami perskimi i innymi. Myszka jest od... Boże, to mi się pomyliło wszystko od sushi. Nie, od Danieli Scott. Od jednego z was, Boże, przepraszam. Czy ja mam ją podpisaną? Nie mam. <laughs> W każdym razie myszka jest od widza też.
Ryfo napisał, że dobry sprzęt mi na jednej baterii 2-3 miesiące trzyma tą myszkę.
No.
A Wincenty napisał, ja mam taką chińską marketową, używam okazjonalnie i trzyma po parę miechów na dwóch paluszkach.
No, miałem po prostu może skrzywione wyobrażenie o tej myszy, nie? Zajmować się dzisiaj będziemy taką płytą podesłaną mi niegdyś przez Pacika. Płyta ta nazywa się Nazywa się Dual Channel DDR2. Dobra, wiem, głupi żart. Czekajcie, ona jest gdzieś tutaj, ma nazwę. Gdzie ona ma nazwę do cholery? Przed chwilą widziałem nazwę. Jest Gigabyte GA G31M ES2L. Zaraz wam pokażę, co jej dolega dokładnie. Tak więc doszliśmy tutaj z widzami, że na 99% dupnięty jest BIOS, ponieważ jakiekolwiek roszady procesora oraz uruchamianie płyty głównej bez procesora nie daje żadnych efektów. Nie zmienia sposobu pracy płyty. Karta diagnostyczna podłączona do płyty stoi na wyniku 00. Rare kumkum żabs, dziękóweczka ci uprzejmie. No, przypominajcie mi, żebym nagrywał, bo mamy przecież film do zrobienia w Movie Makerze, nie? W każdym razie wylutowaliśmy oba BIOSy z płyty głównej i zamierzamy je teraz zaprogramować. Kurde, ta kamera miała kiepski obrazek, ale zapomniałem, jak świetnie ona na przykład zbliżenia robiła i tego. Całkiem nieźle, na aparacie tak nie mogę sobie pozwolić na coś takiego. To będzie najgorszy film na tym kanale, ale przed chwilą zrobiliśmy sobie tutaj zupę. Fajnie się topnik gotował, bo miał dużo izopropanolu. Wygląda to jak Czarnobyl w 86, ale myślę, że będzie działać, zaraz to tylko wyczyszczę. Płyta żyje. Wyjąłem obie kości BIOSu i je przeprogramowałem, tylko po to, żeby się okazało, że płyta jednak cały czas żyła, a winny był zasilacz. <laughs> Kurwa. MJD pisze, ten sygnał to brak ramu, więc wszystko git może. No. O, wyłączyła się nawet. Au. Kurwa, nie podłączyłem chłodzenia, dobry jestem. Więc może nagrałbym coś, na przykład to, że płyta już w pełni dobrze pracuje i instaluje się Windows XP. Jesteśmy coraz bliżej osiągnięcia celu. Siema czaty. BTW.
Że masz przestać żreć moją rzodkiewkę na filmie.
<laughs>
Ja wszystko kurwa wiem, bo do mnie wypisują ludzie.
Właściwie to jest stream, nie?
No to na streamie.
<laughs> Który podpierdolił? Ale dostałaś SMS-a, czy maila, czy co?
Trzy wiadomości na Discordzie od trzech różnych osób.
<laughs> Okej, <laughs> zajebiście.
Ze zdjęciem.
Walo, witaj w wiacie, dziękóweczka. A więc po w chuj długiej instalacji Windowsa XP chciałem mieć dwa wyjścia sygnału wideo na graber i na monitor. Do tego celu mogę użyć takiego GTS-a 400 coś tam coś tam od Pablito El Padrino. Natomiast to gówno nie ma chłodzenia, więc trzeba było wywiercić dziury w radiatorze, a teraz trzeba do tego śrub poszukać. Więc tak, jesteśmy już praktycznie przy samym końcu uruchamiania tej płyty głównej. Już niedługo będziemy mogli zająć się montażem. Jeszcze tylko zainstalują się te cholerne sterowniki od Nvidii, żebym mógł mieć responsywny obraz na VGA i obraz dla widzów na HDMI.
Pytałem, czy mógłbyś moją rzodkiewkę w spokoju zostawić.
Znowu podpierdolili.
Znowu podpierdolili, tak.
Hiro Szymon, dziękóweczka ci uprzejmie, aż nagrałem twojego donata. Kto podpierdolił znowu saperowej, że wpierdala mi liście rzodkiewki?
A ja swoich informatorów nie sprzedam.
Pani saperowa,
No dobra, to nara.
miłej pracusi ci życzymy.
Zostaw mi tą rzodkiewkę.
A skąd <laughs> wiedziałaś, że...
Ja to ci mówię.
Skąd wiedziałaś? Telepatycznie? Telepatycznie czy jak?
Nie no, dostałam od informatorów.
Nie no dobrze, ale właśnie mówisz, zostaw mi tą rzodkiewkę, a ja właśnie <laughs> wyrwałem jedną.
No, wpierdol dostaniesz, kurwa.
<laughs> Dobra, miłego ci życzymy. Bajo. Kurwa, jakie to głupie. Ale śmieszne nawet. A więc dobra, jest aktualnie 9 minut po północy. Komputer został już poskładany. W sumie to trochę nie wiem co już pitolić, bo już i ryj mnie trochę boli, już trochę zmęczony jestem. W każdym razie uruchomiliśmy Windowsa XP, uruchomiliśmy Windows Movie Makera. Film, który właśnie oglądacie, zmontowany jest w tym programie na tym komputerze. Czaty dopisały, za co oczywiście bardzo dziękóweczka. Nadal jest 96 osób na streamie, co mnie zastanawia w sumie, ale to bardzo miłe. No i co tam czaty? Chcielibyście coś napisać, bo akurat nagrywam. Niewiele widać, tak szczerze mówiąc. Może samą kamerę przybliżę. Okej, to tak pozdrów widzów. Jasne, pozdrawiamy wszystkich widzów ze streama. Kurwa, przepraszam, że jestem już debilem, ale już trochę w sumie jestem zmęczony. No nic, mówił dla was Saper oraz byli z nami widzowie na streamie. Nie mam zielonego pojęcia, jak tym razem to zakończyć. Cześć!